Zdecydowałem się, że wcześniej pojadę jeszcze na jedną plażę. Też na Stogach, ale chyba wejście numer dwadzieścia jeden. Nie wiem, gdzie to jest, zobaczymy. Tam się na plaży. Jestem na kolejnej plaży Stogi. Wejście numer dwadzieścia jeden. Zobaczcie, jakie fale są. Nic, przygotowuję się i zobaczymy. Włączamy słuchawki. Cyk.
Powiem tak. Cicho jakby, jakby makiem zasiał. Jeden kapsel. Od tamtych pojemników dotąd. Cisza. Aż muszę wyciągnąć pień. Może o co tu chodzi? Bo już zgłupiałem. Muszę zacząć monetę rzucić, bo wiecie jaką to. Co tu mamy? pięć złotych. Pyk, pięć złotych rzucone. Co tu teraz będzie? No niestety, no widać, no to jest w porządku. Piękny, piękny sygnał. Ale to moja. Dobra. A dziesięć groszy? Widać też. Bardzo ładnie. Wszystko gra. Wszystko gra i szukamy dalej. Nie ma co tutaj za bardzo narzekać. Ładny sygnał podwójny i zobaczcie, co wykopałem. Myślałem, że kapsel, bo dzisiaj jakaś złotóweczka. Bardzo umęczona. W P R L-u. A może i nasza? Nie wiem. Nie widzę daty. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty? Albo dziewięćdziesiąty któryś. Ale dobra, jest monetka. Będziemy tu. Lecimy dalej. Kolejny sygnał. No to tak raczej, raczej zawleczka. O, nie jest, nawet na wierzchu leży. Kapsel. Torba do śmieci. Szukamy dalej. O! Gdzie on tu jest? Taki przerywany jednostronny sygnał, ale dość mocny. Co to może być? Coś taki przerywany. Co to jest? Nie ma, jest. O.
Co to będzie? Zobaczcie. Kawałek rdzy. Widzicie? Kawałek rdzy. Dobra, lecimy dalej. Sygnał. trzydzieści osiem. Ale dość głęboko. No i jest monetka. Co to za moneta? Jakieś dwa eurocenty. Nie wiem. Trzeba będzie w domu wyczyścić, ale to nie jest nasza. Nie wiem, co to jest. Rzeczy znalezionych. Super. W domu trzeba zrobić identyfikację. To lecimy dalej. Coś jest taki przerywany, słaby sygnał, ale uparłem się, żeby to zobaczyć. No jest monetka. Tu chociaż monetki wychodzą. Nie wiem, co to jest, też bardzo długo za pięć groszy. pięć groszy. Ale chociaż monetki, a nie kapsle. Bardzo taki głęboki jakby sygnał. Ale no jest, pięć groszy. Idziemy dalej. Znaczy, sygnał był tak kiepski, w ogóle taki przerywany. Trzeba było szukać, trzeba było nacisnąć na, na ten pinpointer, ten, żeby, żeby było tak zniszczone. Ja nie wiem, co to jest. Ja wiem, że monetka. Ale co to jest? Zobaczymy w domu. Kopię, sio. Wszystkie monety znajduję tu przy tym ogrodzeniu. Tu mi wskazuje na piątkę, ale jest bardzo głęboko. trzydzieści trzy będę kopał. A co tam? Zobaczymy. Pewno jest głęboko.
Co to może być tak głęboko? Jest, znalazłem. Proszę, co było? Drugi, drugi na tej plaży kapsel. Biła jak piątka. Chyba że jest ukryta, ja wątpię. Nie. Można zasypywać. Dobra. Tym razem trzydzieści, trzydzieści pięć. Chyba mam sicie. To może być? Kapsel pewnie. O nie, moneta. A, to nikt nie chodził. Te monety są bardzo stare, jakieś pięć groszy pewnie. Ale już tu leżało. Nie wiem, co to jest. Tu jest chyba orzełek? Orzełek. Jakieś pięć groszy pewnie. Tym razem, tym razem na plaży. Coś będzie jeszcze? Sygnały tych starych monet takie delikatne, przerywane. Ale jest bardzo, zobaczcie, przeszedłem chyba z dwieście trzysta metrów i tylko mam dwa kapsle. Bardzo czysta ta plaża. No ale wiadomo, nie ma gastronomii, to i plaża będzie czysta. Zobaczymy się w następnej znajdce. Coś tu wykopałem z takiej dziury, ale nie mogę znaleźć. Gdzieś tu. O. O. No nie. O, jest. Proszę, kapsel. Tak fajnie było. Coś tu bardzo głęboko kopię. O. Co tam jest, nie wiem. Oby nie bomba.
Kabel. Jakiś. Jest jakiś kabel albo coś, nie wiem. Coś tu. Nie wiem, co to jest, nie ruszam tego. Jakiś kabel. Tego jest taki drut. On, jest tak segregacja ustawiona na F, że tego drutu ja, on nie widzi, ale i tu jest, zobaczcie, pokazuje na czterdzieści pięć, ale dość głęboko. Żeby nie było tam, że kabel będę kopał. Nie wiem, co to jest. No ale chociaż trochę. O co tu chodzi? Nie wiem, o co tu chodzi. O. Bardzo głęboko siedzi. Nie będę tego kopał. Nikt tak pieniędzy nie gubi głęboko. Zobaczcie, jakie piękne fale. Pójdźcie i podziwiajcie. Zaraz przyjdzie następna. A. Aż by się chciało wejść do tej wody. Poskakać. Fajne. Zacząłem chodzić z drugiej strony tej zasieki. Tam na plaży czyściutko. Ale tutaj to sami piwosze. Zobaczcie. Kapsel, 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 kapsel. Ale chociaż sygnały mam. Idę dalej. Sygnał trzydzieści siedem. Już to kopnąłem. Ale zobaczcie. Przeleżały pierwsze dzisiaj. Dwa ziko. Ale już tu leżało długo. Ale jest wisienka na torcie. Uff. Wszystkie monety tutaj znajdowane są przeleżałe. Dosłownie. Może coś tu jeszcze jest. Nie sypnęło się. A żeby jeszcze piąteczka. No nie ma. Ładny sygnał był. trzydzieści siedem.
O! A, tutaj będzie śmieć. Jakiś przerywany. dwadzieścia osiem. Tak. Opa, to będzie. Mam to. Tutaj jest, no tak, no. Proszę bardzo. Śmieć. Powiem wam, na tą plażę, tam w głąb plaży, to chyba mi się nie, nie chce chodzić, bo tam ani jednego sygnału, ani jednego kapsla. Nic, cisza. Normalnie jakby makiem zasiał. Chodzę tutaj. Najwięcej sygnałów jest przy tej barierkach. Znaczy to nie barierki, to jakieś tam zasieki. Ale dwa ziko dzisiaj jest. Jeszcze troszkę jadę do domu na obiad. Cisza. Okej, pójdę pod to siedzisko. O, zobaczę. Się staram dojść. Ale cisza, cicha plaża. Plaża. Zobaczcie, przeszedłem już chyba pół kilometra. A może z cztery kapsle. Cicho, cichuteńko. Jak makiem zasiał. Ciepło się zrobiło. O. Okay. Te sygnały z tych starych pieniędzy przeleżałe, to są takie sygnały bardzo przerywane. O. Tutaj jest, to znaczy, ale co to jest? Zobaczymy. Sobie wykopię. Może dziurę zrobię. Zobaczymy, czy wykopałem, czy nie. Nie wykopałem. Bardzo jest taki przerywany ten sygnał, nie, nie wiadomo, nie. Choćby to było. Lecimy dalej. Coś tu pyknęło. Chyba gwoździe. No chyba gwoździe, gwoździe bardziej, nie? Coś.
Nie wiem, czy to tu wbija, ale nic, raczej nic tu nie ma. Dobra. I proszę, jak się szczęście uśmiechnęło. Wracając idę, mówię, wzdłuż tego, tego i bardzo piękne dwa ziko. Szedłem tędy, wiadomo, nigdy, nigdy się nie... Bardzo fajnie. Fajny sygnał. Ekstra. Może coś jeszcze będzie w koło. No nie. Fajnie. Coś tu na wierzchu jest. Zobaczcie. Na samym wierzchu. Pięć groszy chyba. Stareńkie. Coś mi pyknęło. Dobra, idziemy dalej. Starczy na dzisiaj. Jadę do domu. Sprzęt spakowany. Siadam, jadę.